Brum, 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 brum. Adzia. <laughs> Co za pogoda, słuchaj, kurczę, gdzie ja mam ten produkt? A jest. O, musiałem działać, kurde, starem, który nie przeszkadza mu opad. Znaczy opad, <laughs> nie, opad, opad, tak. Działać starem, który nie lubi, nie boi się wody. Oczywiście Lejga, Herobiol. Teraz go troszeczkę przeczyszczę. Przeczyszczę, wymyję już tak definitywnie. Skupić się nie mogę. Ręce mam troszeczkę zdrętwiałe. O, i mamy poślizg, mamy hydro, mamy wszystko. I dźwigamy. Opa! Ba! Kochane dziewiętnastki. O! I znowu dorzucam mięcha. Piękna pogoda. Cały mokry. Ważne, że stopy suche. I dłonie. I głowa na nią nie pada. Reszta to tam pikuś. Tu wiaderko. I lecimy. O, została mi jeszcze jedna felga, ale sobie chyba odpuszczę. Gdyż, ponieważ... Chociaż ja wiem, ee, tam jeszcze jasno. To jeszcze jedną zrobię. Dejronik na mokro słabo działa, więc Dejronik zrobię w pomieszczeniu. A z tar removerem wyjadę na zewnątrz. Tak naprawdę felunek zadbany, kurczę, myty na bieżąco. Puh. No dobra, to mamy. To teraz jeszcze co? Finalne wymycie opony. Wiadomo co, nie? Strowels. Tutaj akurat jest jeden do jednego. Wystarczająco. Gdyż ponieważ... O, i boski oczywiście. Gdyż ponieważ opony są zadbane, nie są szczurami. Bo akurat tył, wewnętrzna strona gumiaka. O, milusio. <laughs> A, no zajebiście. Fum, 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 fum. Fajne jest też to, że GoPro y, jest, można powiedzieć, wodoodporny chyba do trzydziestu metrów. I mogę nagrywać nawet jak pada, więc też są duże plusy tego sprzętu. O, <laughs> korba straszna, słuchaj. Ale jak to mówią, głupich nie sieją. Tak, piękny śnieg, piękny.
No i co, masz tak fajnie? Na pewno nie masz tak fajnie. Yy, a, właśnie. Pstryk, pstryk. Tam, tadam, tadam, tadam. Jeszcze raz tutaj. Pędzel, słuchaj, Chińczyk. Testuję go właśnie. I co do pędzla, muszę Ci powiedzieć, że nie wiem. Nie mam pojęcia. Nie znam się. Ach, nie znam się, ale wypowiem się. A co tam? Dobra. Tu już byłem, ale jeszcze raz przyjadę, żeby nie było. Teraz gumiaczek. Pyk, pędzelek. Yy, kurde, słuchaj, zaczyna coraz bardziej sypać. <laughs> Dobrze jest. Nie ma to tamto. No dobra. Dzisiaj o dwudziestej, pamiętaj, porównanie łobuziaków. O. Tam, tararam, tararam. Okaże się, co jest pięć. Różni ludzie, różne opinie, wiadomo. Ale to jest fajne, że każdy lubi lub woli coś innego. Nie jest nudno, nie jest monotonnie. A ja, jak widzisz, wierny, szczotka Boski, szczotka A D B R. O. Dobra, słuchaj, ostatnie pukanko. Trzeba będzie to jakoś osuszyć, kurczę. I po wszystkim. Mamy hydro? Jakieś tam mamy.